Masz nieprzyjemne zapachy na ubraniach i uczucie sytości? Nie martw się. Lumino Seven Dampflust Creme od Air Essence odświeży Twoje ubrania, usuwając zapachy i wygładzając je szybko. Para generowany przez urządzenie pozwala na eliminację do 99,9% bakterii. Teraz cieszcie się świeżością i czystością w prosty, niewygodny sposób. Zaczynamy od napełnienia zbiornika. LuminaSteam Elysium oferuje łatwość obsługi dzięki zastosowaniu panelu dotykowego. System automatycznie dostosowuje temperaturę dla materiału. Oprócz precyzyjnej kontroli temperatury możemy również wybrać tryb prasowania, który najlepiej odpowiada naszym potrzebom. Opcje takie jak odkurzanie materiału lub płukanie powietrzem mogą być stosowane do naszych ubrań. Światło ułatwia parowanie i usuwanie zagnieceń. LuminaSteam Elysium ma moc parowania wynoszącą 5 W. Ta wydajność jest porównywalna z urządzeniami w pralniach. To umożliwia szybkie i efektywne mieszanie niezależnie od materiału. Niezwykła funkcjonalność jest uzupełniana przez wymienny wkład do kosza parowego, który skutecznie usuwa puzlowanie, włosy i zabrudzenia.
Es reicht aus, die Bürste über die Oberfläche des Stoffes zu führen, um alle Partikel zu
I skutecznie sam. Usuń cząstki. Esej jest łatwo zdejmowalny, aby go oczyścić z nagromadzonego brudu. Deska do prasowania zapewnia komfort i precyzję w każdym detalu. Bezstopniowa regulacja wysokości za pomocą pedału umożliwia idealne ustawienie deski do prasowania. To ergonomiczne rozwiązanie chroniące kręgosłup i zapewniające komfort podczas długich ćwiczeń. Dzięki temu prasowanie w bolesnych miejscach staje się łatwiejsze i bardziej efektywne. Możliwość składania, podnoszenia i przemieszczania dzięki wbudowanym kółkom umożliwia łatwe przenoszenie Gelisum tam, gdzie jest potrzebny. Dodatkowo posiada konstrukcję umożliwiającą przechowywanie żelazka i parownika podczas użytkowania. Urządzenie ma funkcję automatycznego wyłączania po 15 minutach nieaktywności dla bezpieczeństwa. Automatyczny system czyszczenia i alarm przepływu wody ułatwiają konserwację. Innowacyjne funkcje umożliwiają użytkownikowi skoncentrowanie się na ubraniach bez konieczności martwienia się o techniczną złożoność. Zespół Luminous oferuje Air Essence, które zapewnia wiele funkcji i innowacyjnych rozwiązań, dając unikalne doświadczenie wideo. Wypróbuj teraz.